Cześć, witajcie, tu Hatekame, a dzisiaj jest ze mną Sitek
Witajcie.
i Kakanoto.
No siema.
Tak, i nagrywam drugi odcinek z Magicki. E, po, był zapowiedziany w poprzednim odcinku właśnie z tej samej serii. Nagryw nagrywałem wtedy tylko z Sitkiem. Kakanoto to, to taka niespodzianka, wiecie, taka mm, trzecia osoba do drużyny. <laughs>
Którą, z, którą niespodziankę zwaliłeś pod komentarzami.
No dzięki.
Dokładnie, już ten.
E, z góry jeszcze jedno, e, muszę wspomnieć. E, jakość. Powinna, jakość dźwięku powinna być trochę lepsza niż w poprzednim odcinku. Ale to się jeszcze także zmieni z czasem. Co już też mówiłem.
Pożyjemy, zobaczymy.
Ale dobra, nie ma co już tu się dużo, dużo rozpom... Dobra, po prostu zaczynaj. Wy, wysłuchajcie teraz historii Magicki.
Eee.
Epickość.
Stay a while and listen, and I will tell you a story. A story of dungeons and dragons, of orcs and goblins, of ghouls and ghosts, of kings and quests, but most importantly, of wizards and vampires. Well, a story of wizards. Once upon a time, in a land known as Midgard, there lived a powerful wizard named Grimnir, who sought to harness the power of all magics, ancient spells crafted in times long forgotten. With such knowledge, he might enable the wizards of the Order of Magic to spread eternal peace across the lands. But the Order of Magic instead felt threatened by his ambitions, and in the shadows they schemed and devised a treacherous plan. And so, Grimnir's disciples were expelled from the Order, and he himself was for all time imprisoned at World's End. All because of his dangerous lust for knowledge. Grimnir's dangerous ambitions dashed, the world was safe once more. Aside from the increased number of monsters attacking the good villagers. And of course the warlord Khan, who had united the orc tribes and now threatened the great city of Havendir. But in the dusty gloom of Castle Aldrheim, where the Order of Magic dwelled, a brilliant teacher and his finest pupils were about to embark on a journey that would prevent the world from changing forever.
Forewaaa.
Dokładnie, tak jak słyszeliście.
Tak. Nie ma to jak spać na lekcji.
Cicho. Nieładnie tak spać, co?
O, y, ty się obudź.
Gadać na lekcji też nie wolno. Słuchaj nauczyciela. Tego skromnego.
Który nie jest wampirem.
To ja wam powiem, że moim zdaniem Grimnir to był dobry.
No.
No.
On chciał zrobić spokój na ziemi, a nie...
Mhm. Tak, ogólnie...
W ogóle wiecie, co mi przypomina ten stół?
Mapę?
Hmm?
Ale z tego... Mm, z Fablo.
No,
Yy, no.
Z Fable?
A, Fable, no.
No.
Fable. <laughs> Fablo.
Fable.
Co?
<laughs>
Ale do tego jeszcze oczywiście trzeba o jednym wspomnieć. On. On nie jest wampirem. I do tego trzeba się przyzwyczaić tak samo jak do szumów od Romana.
Na pewno, no.
Nie wiem, czy o tym wspominałem? Roman to cały nasz Kakanoto.
Tak.
Chodźmy ratować świat, a nie tam będziesz gadał.
Dokładnie. A my jesteśmy tym, tymi super uczniami.
O Romanie.
Dunge dung.
Ding, ding.
Ej, no on, ej, ej, ser.
Ser!
Ej, no zeżrą cały ser, no nie, no, no dobra.
Nie. Dawaj ser. Gnoju.
Na to coś, te, na takiego coś się nie zgodzę. Świat mogą zniszczyć, ale ser mają mi dać.
Dawaj ser.
Najpierw ser.
<laughs> Jadę ci wpierdolić.
<laughs> Roman, nie przeklinaj, co?
Dzieci mogą nas oglądać.
<laughs>
<laughs> Trudno się nauczą polskiego.
Dunge dunge.
Dynkę, dynkę.
Ono i nie ma sera.
No i ser się kończy, no.
O!
A zje sam wszystko oczywiście, no bo jakże.
Unsub.
No nie.
Przynajmniej moim...
Jej, Grimir.
Żeś gościu zaczarował.
A raczej...
No nie.
Chcie... No wiecie, chcieliśmy uratować świat, to Grimnir nas zniszczył.
No niestety, jesteśmy za słabi, musimy ćwiczyć.
No nie kopniemy w procesor.
I tak jesteś słaby, nie kopniesz procesor, co?
Nie.
Nie. Rembro.
The safe word is
Polska...
Was banana!
banana.
No.
Tak. Mm, tutaj stresz streszczę e, to, co będą nam mówić przez cały ten samouczek, ponieważ tak, to jest samouczek.
Polska myśl techniczna.
Ach.
E,
To pomyślał.
w Magicce mamy osiem, osiem rodzajów magii. Na przykład kamień.
Na przykład ogień.
Wow, co jest, nie mogłem się ruszyć przez chwilę.
Ile? I leczenie.
Ogień. I leczenie, dokładnie, to jest taki fajny ten. No, oczywiście leczenie to chyba każdy się domyśli, do czego służy.
Do
Do
I
zabijania?
leczenia.
tutaj, i tutaj patrzcie, jest takie magiczne... Roman, musiałeś to zepsuć.
Tak.
Jest takie coś, iż możemy łączyć te wszystkie umiejętności, chociaż podejrzewam, że każdy to zna.
Ale niektóry, niektórych nie, niektórych, niektórych nie możemy łączyć, typu na przykład ziemia z błyskawicami się anulują wzajemnie i o.
Dalsze to magia błyskawic. Albo na przykład leczenie z czarną magią, którą dopiero za jakiś czas poznacie. I jak widzicie, kiedy na przykład jesteśmy mokrzy, możemy użyć na sobie ognia, żeby po prostu się...
Zawsze możesz na sobie użyć ognia. O kurde, palę się, palę, palę się.
No tak, tylko że...
O, i a propos właśnie czarnej magii.
Czarna magia. Lol, ale mam dziwne coś...
O, o.
Miałem przez chwilę dziwną ścinę, nie mogłem się ruszyć. Nie to. Właśnie, możemy tutaj połączyć pioruny z czarną magią, aby zaczarować.
Um, bo ja po...
Hmm, to ma sens.
Ach.
Magia mrozu to następna z magii,
Jedna z fajniejszych.
która, z którą możemy
Nie, najfajniejsze to jest... Nie ma najfajniejszej.
zamrażać właśnie pojemniki z wodą i tak dalej. Magia wody. Nie, już nie gram tym. Magia wody. Mm, to nie to. Możemy gasić na przykład płomienie. Albo gasić Romana.
Mm.
<laughs> A zna- I znajdujemy tu też takie właśnie księgi czarów.
Jak zwykle.
A pod naszą postacią mamy rozpisane,
<laughs> Dzięki.
co, co należy zrobić, żeby danej magii użyć. Poleciał na pałę. Ale spokojnie, przy, oczywiście przy punkcie kontrolnym zostanie odrodzony. No i cóż, oczywiście tak jak w licznych R P G-ach.
Aha.
W ogóle to nie, to nie jest R P G. <laughs> E, w licznych grach,
To jest połączenie wszystkiego, co jest znane.
no w sumie, można to tak nazwać. Posiadamy oczywiście potwory, które należy zabijać. I dźwignię.
Klasyka.
Dźwignia.
Ciągnij.
I
Ciągnij dźwignię.
Ciąg...
tajemnicze drzwi z tajemniczymi potworami za nimi.
Ciąg... Z...
Widzący obserwator. Obserwator widzi.
Ty, ty, ty.
A teraz, a, a teraz magia obrony. Tak, możemy sobie się tym bawić, albo po prostu... Ej. No. Czemu to nie działa?
Sitek, Plox, odsuń się.
Czemu to nie działa? O, teraz zadziałało. Spadł ten. <laughs>
Tak. Coś, no coś nie wyszło.
Cicho.
Czekaj, ale, ale ja się zastanawiam, jak my się zabiliśmy.
Taki mały fail.
Bo ja zabiłem ciebie.
Ej, wy nie żyj.
No.
Tak.
W ogóle, widzieliście jakiegoś obserwatora?
Co?
Nie, co?
Nie, nie.
Ja nic nie widziałem. Ja tu, ja tu tylko sprzątam.
Ja robiłem mur z piorunów.
Tak. Widać, sprząta, nie, nie skończył szkoły, co? I oczywiście poznajesz ożywianie, które, jak sami widzicie, bardzo się przyda.
Mm. Tak.
Tak.
Dezorientacja.
Ale to zrobiliśmy specjalnie, żeby wam pokazać.
Żeby zaprezentować, jak właśnie działają te czary.
Oczywiście! To było, to było po prostu...
To było zaplanowane wszystko.
To wszystko było przewidziane. Na przykład W A. Ja, ożywienie.
O, widzisz?
Tak. Chociaż żyjecie, to i tak was ożywię. Co? A teraz robimy rozróbę, bo zjadli nam cały ser. Widzicie, jak pankują?
<laughs> Dobra, ożywcie mnie.
Serio? Haha. O, i tak działa magia ożywienia.
Aha.
To było wszystko zaplanowane oczywiście. A co do łączenia czarów, na przykład ogień z ziemią.
A,
Du, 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 du.
Ale, ale swoje pioruny też można łączyć.
a co do...
Swoje pioruny też można łączyć.
Masz.
Patrz.
Albo czarna magia z piorunami, o czym już wspomniałem.
O właśnie, co, co, do, co do łączenia czarów, Sitek zaprezentuje.
Ale... <laughs> Proszę.
Można spowodować wy, wybuch życia.
Potrójny! <laughs> Dobra, po prostu chodźmy dalej.
Dawaj nim tak dalej. Ja tam bym go zabił.
No, dzięki, co? Dobra, Romana możemy zabić.
No mówiłem o Romanie.
Eee.
A, oczywiście, tak, jasne.
No, jak zwykle. O, jak pięknie.
A. Jaka piękna okolica! I tutaj tak wam podpowiemy, tu jest magia... Tutaj jest różdżka Gandalfa.
Moja!
Tak, weź sobie.
Ja, ja jestem biały, ja biorę różdżkę Gandalfa.
W ogóle... Czemu ja wypuściłem na siebie rój tego?
W ogóle jak się używało różdżki? Bo znowu nie pamiętam.
E, środkowym.
Yy, środkowym.
E, zablokowałem się. Cofnijcie się, no. No help, no jak zwykle.
Ojej.
O, dobra, już.
Co tam? Co tam? To wcale nie jest twoja seria, nie, nie musisz grać.
Okej, to ja wyjdę, co? No nie, nie.
No.
Nie zabijajmy go, najpierw zabijmy jego kukły. Hmm, ogień, ogień. Cześć, zabiliśmy twoje kukły, teraz dawaj hajs. No dawaj hajs. Ej, on tu w ogóle stoi?
Wiesz o tym, że to nie jest. Tak stoi.
Już nie.
Już nie. Dostał kamiuchem. Zobaczymy, co tam w skrzynce.
Został kamienie.
Oczywiście spam, nic więcej, jak zwykle. O, jeleń. Łoś.
A nie łoś?
Jeleń. Jezu.
Cicho. Nie jestem przyrodnikiem, co?
Cicho, klasa. Ja jestem, to jest łoś, panowie. Chyba.
<laughs> Chyba.
Leśnik.
Łoś, tak, to był łoś, wow.
O!
A, widzicie, jestem mon...
Co, coś było boom.
O.
Było boom.
Bum. A jak... Dzięki.
Kurde.
To drift. Żyj.
Ej. Tak w ogóle wam powiem, że jestem magikiem, a nie umiem chodzić po wodzie.
Magika, jej.
Bo nie jesteś Jezusem.
Aha.
Magik to z okna wypadł.
<laughs> Skoczył deklu, co?
Mm.
A skąd wiesz, kto wypadł?
No bo magik.
Nie spoileruj, nie spoileruj.
Magik.
Okej.
O, i tutaj taki bardzo użyteczny czar.
Ej, właśnie, to może być nawołanie do magika.
Smar.
On spadł stąd. Jak nic. Skoczył z okna.
<laughs> Skoczył z okna.
Ej, to jak nic jest nawołanie. I właśnie.
W ogóle ty uży... Ja tam nigdy nie używałem tego smaru.
O. A to jest, to jest fajne, bo on jest łatwopalny, zobacz.
No, w sumie ja też nie. Ja? No!
<laughs> Widać.
<laughs> Dobra, bez komentarza. W ogóle zapomnieliśmy o pewnej, o pewnym aspekcie, ponieważ tam na wieżę można wejść.
O,
O tam, na wie-, o tam gdzie byliśmy. Ale...
Ale to pokażemy kiedy indziej.
o potem o, o tu czar, potem tu czar. O, tu co...
O ten, który znajduje się...
O, tu, tu.
Chwila, muszę wyjść wyżej, bo jeszcze go nie widzę.
Tu będzie go widać.
O, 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 widać.
Jeszcze go nie widzę. O, tu, ten, ten magiczny.
O, tu, widać.
No ale poczekajcie, ja spróbuję tam wejść, ja spróbuję tam wejść.
Ten, ten. No to dobra.
Naprawdę?
Tak.
No dobrze. Ohoho. Yep.
Tak.
Tak.
Genial, genialne rozwalenie mi bomb, żebym mógł tam wejść.
Ale tutaj planujesz?
Odsuńcie się ode mnie. <laughs>
Oczywiście, oczywiście się odsuwam. Odsunąłem się na bezpieczną odległość.
Odsuńcie się ode mnie. Do mnie.
Roman, po co żeś użył magii, magii leczenia na sobie? Teraz nie możesz... Znaczy...
Dobra, dajcie mi sprób...
Pomyliło mi się.
Kurde, źle.
Poleciał szalony na małysza.
No, uda mi się, tylko dajcie mi chwilę.
Tak.
Kurde, nie wiem czy po prostu to nie było...
O, patrz, spadłem.
Nie wiem czy po prostu na kilka osób nie da...
To było z tamtej strony.
Nie, ale z tej strony też da radę, tylko nie wiem czy to przy kilku osobach się da radę wejść.
Dobra, wiecie co, po prostu idźmy dalej, bo to będzie zajmowało trochę... <laughs> Na bombę! Dobra.
W... Nie wiem czy po prostu nie blokujemy sobie ekranu.
To też możliwe, w sumie ja mogłem blokować. W sumie każdy sobie blokuje. A ja się... Punkty kontrolne. Tak, zaraz, o, zaraz, o, zaraz o tym powiem.
Ale chodź tu.
No czekaj, biegnę, bo się zmroziłem.
Tak.
Tutaj taki o magiczny kamyczek.
Ten, ten magiczny punkt kontrolny. Jeżeli zginiemy, to się po prostu przy nim odrodzimy.
W ogóle weź wyceluj we mnie za chwilę magią leczenia, bo chcę coś sprawdzić.
Serio chcesz...
Wybuchnie.
No.
Jeżeli strzelisz y, złem w, z, w dobro, to wybuchnie.
Yy, to ust...
Złoto chyba... Złoto czarna magia.
Roman, ustań pomiędzy nas.
No.
No.
Ty, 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 ty.
Ustań.
Wybuchnie.
<laughs> Ale nie, bo jest achievement.
Ej.
Zginiesz. Jeśli cię zabijemy, to wtedy ten, będzie achievement. Tak mi się wydaje bodajże.
Nie, jest achievement, jeżeli połączysz dwie wiązki.
No to ja już to mam dawno. Dobra, może się tym nie zajmujmy, co?
A. Ej, ale ja chciałem zdobyć, bo nie mam.
Serio? No to...
No to zaraz to będzie.
Ej.
O! I quest poboczny.
Tak. Side quest. Nie.
Widać y, R P G na całego. Fani R P G-ów muszą.
O, patrzcie, patrzcie.
Gry.
Gobliński łot... Gab... Goblin... Goblin.
Łódź, żeś ty.
W ogóle ja teraz zobaczyłem, że tu jest różdżka. I to jeszcze to...
Ja też. Przed chwilą też zobaczyłem. Ej, ja swoją Gandalfa straciłem tak w ogóle.
No właśnie, bo ty tam zginąłeś.
Wpadłem do wody. Jak zwykle zresztą.
Ale ta
Z
I teraz
różdżka nie jest zbyt...
z zawsze jest tam.
Ale ta różdżka nie jest zbyt dobra.
od, odbierzmy naszą nagrodę.
Wolę, wolę moją. I zabijać Romana.
Ej, co mnie je?
O! Robale. Tak, ta kobieta nie chciała nam dać kasy.
Także ja jestem zielony, ja potrzebuję różdżki.
Dlatego zginęła.
No.
Ej.
Tutaj też taka mała podpowiedź jest Excalibur.
Dam, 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 dam. Takie nie, nie easter egg, a po prostu... No dokładnie.
Mój, mój. Wszystko moje.
Excalibur. Kamulec na plecy i jedziesz dalej.
O.
Już nie twój.
Już nie.
Wszystko mi zabiorą.
Już nie twój.
O. Ej, ale...
A teraz żyjcie i rozmnażajcie się.
Jest ten kostur. No i popsułeś buszujący w zbożu.
Buszujący w morzu. Akcja w tartaku.
Dobra, idźmy dalej.
O, następne potwory.
Tyry, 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 tyry.
Du, du, du. Pająki.
No to...
Pajonki.
To tak jak...
I oczywiście na pająki jest dobry ogień.
Au, au.
Ej, ten smar, który...
Jak zatrują, to jest przekichane.
Nie, myślałem, że one zostawiają smar.
Ma Marki się nie palą.
<laughs>
No. Patrzcie!
O.
Zabijmy ich.
Te magiczne, magiczne robole. Roman.
Jak się, jak się robi robole?
Roman, nie idź na imbocie. Nie, nie chodź na imbocie. Czo?
Mm.
Ej, jak się te robaki robi?
To tylko ja mogę, bo ja mam ten kostium.
A.
A.
Ja tak, i mam magiczną armię roboli. Kapitan Bjorn.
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 Bjorn odważny.
O, Bjorn czwarty sprawiedliwy.
I wygłodniały troll leśny.
Nie. Dobra, walimy od razu z tego. Z D.
Daj kamienia.
Znaczy z kamionio.
Tak, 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 jasne.
Uważajcie na kapitana. A dobra.
Czort z kapitanem.
Te krytyki.
No nie. O, rozsypał się. Jak gnój na wiosnę.
Zabiliście kapitana. Ej, zabiliście kapitana.
Cicho, ale jest topór.
Wow. Na wojnie i w miłości wszystko dozwolone.
Ale dałby nam
No, kapitan, why? Dobra, nie.
Uspokójcie się, uspokójcie się.
Nie, lamo, nie. Me.
Roman, nie.
To ja już nie chcę, to weźcie sobie kamień.
Spalmy ich, spalmy ich żywcem.
Weźcie sobie miecz, weźcie sobie miecz.
Je Holocaust.
Holokaust.
Kapitan powinien ginąć ostatni. Nie ochroniliście go, nie wypełniliście misji.
A teraz zabijmy Przemka.
Dawaj promieniami. O, <laughs> uciekł.
Aha, ha, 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 ha.
Ciota. Dobra, i takie wprowadzenie do e, e, rozdziału drugiego.
Atak goblinów.
And so our young and bold wizard set forth on their quest. Guiding them through the perils of the world was the dashing, handsome Vlad, who is by no means a vampire. As they approached Fornskugger Forest, it became clear that there was evil afoot.
O.
O, czarna dziura. I kiełbaska.
R- Rada, nie prowadź po alkoholu.
Nawet jeśli udało ci się stworzyć kombinację jakiejś magii, nie muszę z niej korzystać.
Pamiętajcie.
Naciśnij dowolny ze zwykłych przycisków rzucania, żeby w standardowy sposób wyzwolić zaklęcie.
I, pamię I pamiętajcie, jest taka ciekawostka.
To teraz ja wam... Mo...
Wszędzie w Magicce jest kiełbasa.
Tak! Kiełbasa jest super.
Jest wszędzie.
No co, kończymy odcinek.
I tak, i tutaj będziemy kończyć odcinek.
No.
Bo to koniec pierwszego rozdziału.
Dobra, już nie musicie mnie leczyć, co? Nie, nie podchodź tam, nie podchodź tam, Roman.
Dobra. Nie będę cię leczył.
Okej, nie musisz. <laughs> No już.
Będę Jesusem i cię wskrzeszę.
Dobra, po prostu. A więc tak, koniec odcinka, jak już powiedzieliśmy. Dziękuję za oglądanie, chociaż wątpię, czy ktokolwiek do te, dotąd wytrzyma.
<laughs>
Ja tam obejrzę, ja tam obejrzę.
Tak, super.
Ja też.
Ale po prostu dziękuję za oglądanie, zapraszam do, zapraszam do kolejnych odcinków z serii, do, także ogólnie na mój kanał. No i cóż, trzymajcie się, cześć.
I niech moc będzie z wami.